Prawdopodobnie jeszcze przed wakacjami zostanie otworzone biuro paszportowe w Zgorzelcu. W piątek 1 marca podpisano porozumienie w tej sprawie. O placówkę zabiegali samorządowcy, starosta zgorzelecki Artur Bieliński i burmistrz Zgorzelca Rafał Gronicz.
Mamy dzisiaj przyjemność gościć wojewodę dolnośląskiego Macieja Wiżena. Przyjechał do nas z bardzo dobrą informacją. W najbliższym czasie chcemy otworzyć punkt paszportowy w budynkach starostwa powiatowego. Czasowo zakładamy, że do czerwca uda nam się to uruchomić. To będą pracownicy, którzy będą zatrudnieni przez starostę. W 1/4 etaty będą refundowane przez wojewodę. W pozostałej części ja i pan burmistrz Rafał Gronicz pokryjemy koszty funkcjonowania biura.
List intencyjny podpisali samorządowcy Gronicz i Bieliński w obecności wojewody. Jak dodaje burmistrz Zgorzelca, z punktu będą mogli korzystać także Polacy mieszkający za granicą.
Biuro paszportowe w Zgorzelcu jest bardzo potrzebne, ponieważ Zgorzelec jest pierwszym miastem na granicy z Niemcami i z Europą Zachodnią, tą wielką i tą, o której często mówimy. Wielu Polaków mieszka i pracuje w Niemczech, we Francji, w Belgii. Oni przyjeżdżają załatwiać swoje urzędowe sprawy, bardzo często dowody osobiste, trafiają do nas do urzędu. Też czasami potrzebują paszport. Dlatego Zgorzelec jest, myślę, takim miejscem, do którego będą chętnie się udawać, jeżeli chodzi o obsługę paszportową, bo no, do Wrocławia jest dużo dalej. Poza tym myślę, że będziemy sprawnie obsługiwać. Wrocław obsługuje całe województwo. My owszem będziemy mogli obsłużyć każdego z województwa, natomiast myślę, że będziemy świetnym punktem dla całego powiatu zgorzeleckiego, bo do nas jest jednak bliżej niż do Bogatyni i dla wielu Polaków mieszkających w krajach zachodniej Europy. Im więcej punktów paszportowych, tym krótszy czas oczekiwania, mniejsze kolejki. A no przecież nam wszystkim o to chodzi, żeby sprawy w urzędzie załatwiać jak najszybciej. I myślę, że to jest takie rozwiązanie, które będzie służyło wszystkim.
Tutaj bardzo duży ukłon do pana starosty, do pana burmistrza, że chcieli też współfinansować otwarcie takiego punktu. Dla mieszkańców na pewno jest to potrzebne. Wszędzie, gdzie otwieramy, okazuje się, że parę tysięcy osób, nawet do parunastu tysięcy osób rocznie korzysta z takiego biura paszportowego. Oczywiście ono jest głównie z myślą o mieszkańcach, ale każdy mieszkaniec Polski może skorzystać z takiego biura, z dowolnego biura w dowolnym miejscu. I tak się rzeczywiście dzieje.
Jak dodaje wojewoda, na organizację placówki złożą się wszystkie instytucje.
Też będą po części partycypować. Mówimy tutaj o pomieszczeniu, o utrzymaniu, mówimy o części sprzętu, natomiast żeby być dopuszczonym do systemu, który jest dosyć szczelnym systemem, umówmy się, to są ważne dokumenty, każdy pracownik musi być częściowo przynajmniej zatrudniony w Urzędzie Wojewódzkim, stąd ta 1/4 etatu, ale także sprzęt, który jest w systemie, sam komputerowy plus do tego system, no to są już rzeczy, które przyjeżdżają z Warszawy.
Podczas wizyty wojewody w Zgorzelcu poruszono także inne sprawy regionu.
Zabierzemy pana wojewodę dzisiaj na Rondo Solidarności, żeby zobaczył, jak wygląda i w czym jest problem, na zjazd z autostrady A4, żeby też zobaczył, w czym jest problem, bo to są sprawy, które dotyczą dróg wojewódzkich, które podlegają ministrowi, co prawda, ale pan wojewoda jest niejako ramieniem premiera w terenie, więc chciałbym, żeby też zobaczył nasze problemy, z którymi się tutaj borykamy od lat.
Podpisanie listu intencyjnego na utworzenie biura paszportowego w budynku starostwa to pierwsza wspólna inicjatywa zgorzeleckich samorządowców i nowego wojewody Macieja Awiżenia.